I głos teraz zabierze reb Bolesław Baruch Szenicer.
Proszę Państwa, no, oczywiście o narodzie żydowskim można opowiadać długo i nie chciałbym Państwu zajmować wiele czasu. Skupię się troszeczkę może na tej książce. Powiem Państwu, że książka została wydana już teraz po raz drugi. Jest to drugi nakład w tym roku. Pierwszy nakład oczywiście rozszedł się bardzo szybko. Książka dotyczy grabieży majątków żydowskich w Polsce. Tutaj jak pan generał wspominał o Żydach amerykańskich, którzy tak źle się troszeczkę zasłużyli i na świecie, no i w Polsce. Ja tu muszę potwierdzić, że ci amerykańscy Żydzi, oczywiście rządzący światem, no bo tak trzeba by sobie to też powiedzieć, usadowili u nas w Polsce rabina, naczelnego rabina Polski, Michaela Schudricha. Ten człowiek od 1996 roku, kiedy to państwo polskie zgodziło się na to, by Kościół żydowski, czyli gmina żydowska, żeby odbierała swoje majątki zagarnięte po wojnie, czy dekretem Bieruta, czy w ogóle, które weszły, religijne majątki weszły w skład państwa polskiego. Państwo polskie zgodziło się oczywiście na oddanie tych majątków pożydowskich w Polsce. Ten człowiek, ten rabin Michael Schudrich, dokonał wielkiego barbarzyństwa. Wszystkie te majątki w całej Polsce sprzedał. Sprzedał deweloperom, wydawał straszne w sumie responsy rabiniczne, tak to określał, które pozwalały Polakom na zniszczenie tych majątków i na wybudowanie sobie na przykład jakiegoś domu mieszkalnego. My żeśmy z Łukaszem opisali to w tej książce Anatomia Zniszczenia. <clears throat> No a chcę Państwu dodać, że ten człowiek jest bardzo złym człowiekiem, ma zły charakter, o czym mogliśmy się przekonać kilka dni temu w wywiadzie telewizyjnym. Mieliśmy 11 listopada z okazji oczywiście tej, że Polska odzyskała niepodległość, mieliśmy piękny marsz. No marsz około tam, nie wiem, 200 tysięcy osób, wszystko jedno ile.
który to w telewizji na oczach, prawda, wszystkich nas, można to sprawdzić, przeczytać, zobaczyć, wywiad u pani Sznepfowej w telewizji, gdzie określił rabin Michael Schudrich wszystkich Polaków maszerujących w tym marszu, cieszących się z odzyskania niepodległości, nazwał faszystami, nazwał nacjonalistami i porównał ten marsz i tych ludzi maszerujących do tych, którzy przed wojną jeszcze, Polaków, którzy no po prostu nie byli przychylni Żydom, nie lubili Żydów, no ale znowu z drugiej strony sobie trzeba powiedzieć, co to znaczy lubić Żydów, czy być nieprzychylnym. No przecież nie musimy wszystkich narodowości <clears throat> lubić, jeśli zrozumiemy dlaczego. Jeśli potrafimy powiedzieć, dlaczego Żyd na przykład jest zły, czy Polak jest zły. No musimy określić imiennie, musimy pokazać naocznie dlaczego. Ten rabin Schudrich oczywiście wszystkich Polaków traktuje negatywnie, traktuje jako nacjonalistów. Przeniosę się do Izraela na chwilę, bo to, co się dzieje w Izraelu, to, co się dzieje z Palestyńczykami, to, co się dzieje z mordami tego narodu, tak, to dokonuje się zbrodnia na naszych oczach i taki właśnie, na przykładzie takiego rabina Schudricha, możemy usłyszeć, że my jesteśmy faszystami, my jesteśmy nacjonalistami.
To jest zbrodnia.
Natomiast to, co robią Żydzi, to, co robi państwo Izrael z tym narodem, którego ma wymazać z pamięci, będzie dążył do tego, by Palestyńczycy nie zamieszkiwali już więcej na tamtych terenach, że z pomocą USA, z pomocą Stanów Zjednoczonych, w których oczywiście diaspora żydowska no jest największa, najmocniejsza, ma no, najwięcej pieniędzy ma, no a pieniądz to jednak troszeczkę rządzi światem. Ale mówię tu w zasadzie nie o pieniądzach możemy mówić, bo musimy mówić o dobroci, o dobru, o złu. No, zło żydowskie jest widoczne nie tylko tam, oczywiście w Palestynie, nie tylko w Izraelu, nie tylko na tamtym rejonie, ale jest widoczne wszędzie. Rabini tacy właśnie jak rabin Michael Schudrich, no potrafili tak określić, tak napisać w swoich, powiedzmy, encyklikach, w swoich pismach, traktując właśnie tak narody nieżydowskie, no i między innymi Palestyńczyków. Palestyńczyków również właśnie No, mówią, że to nie są w ogóle ludzie, że ich trzeba po prostu zlikwidować. Dla mnie osobiście, powiem Państwu już tak na zakończenie w zasadzie, jest to bardzo przykre, bardzo przykre, że musiałem napisać tę książkę, no bo nie jest mi przyjemnie w ogóle mówić i pisać o moim narodzie, że to jest naród barbarzyńców, bo to jest barbarzyństwo. Czy to, co tu zawieramy w książce, czy to, co się dzieje w Izraelu, oczywiście na narodzie palestyńskim. Chcę Państwu powiedzieć, że <clears throat> no oczywiście trzeba sobie dodać, że nie wszyscy Żydzi są źli. <laughs> Mamy takich Żydów, jak tu, że wspomnę, Normana Finkelsteina, profesora Normana Finkelsteina, mieszkającego w Stanach Zjednoczonych, który no, też pisał o tym szalbierstwie żydowskim i, prawda, był pierwszym w zasadzie, który to opisał. Ponieważ ja byłem wychowany w takim, powiedzmy, głównym nurcie religii mojżeszowej, dotyczącej, w której przede wszystkim używało się słowa dabru emet. Dabru emet to mój ojciec zawsze mówił, mówcie prawdę. Tak stoi napisane w Biblii, tak stoi w Talmudzie. I gdyby rzeczywiście ludzie używali i brali do siebie i byli tymi ludźmi, którzy mówiliby prawdę, to słynne Dabru Emet zapisane, prawda, byłoby lepsze dla nas wszystkich, bo nie byłoby może wojen, nie byłoby może takiego barbarzyństwa. Także no, przepraszam, tylko tyle. Jak będą jakieś pytania, może to zapraszam. Dziękuję bardzo.
Brawo, proszę Państwa. Widzicie, proszę Państwa, że takich słów jak tutaj nie usłyszycie nigdzie.